Jeszcze do niedawna starałem się zachować resztki optymizmu, ale przyznaję się, że kolejne wydarzenia coraz bardziej zmieniają mnie w pesymistę. Zgodnie z obawami zakaz sprzedaży samochodów spalinowych w dwa tysiące trzydziestym piątym roku został zatwierdzony, choć z dokładnie takimi samymi wykluczeniami i gwiazdkami, jakie przewidywałem, a gdyby tego jeszcze było mało, to do gry, i to na długo przed dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem, wchodzi jeszcze nowa norma emisji spalin Euro siedem. Zapowiada się ona na Armagedon motoryzacji. Co jeszcze bardziej bulwersujące, nawet oficjalne dane wskazują na to, że wcale nie przyniesie ona żadnej zmiany w temacie ekologii. W co więc gra Unia Europejska? Spróbujmy to przeanalizować. Zapinamy więc pasy i jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep opon kropka com, który jak zawsze pomoże Wam zadbać o prawidłową przyczepność na drodze. Pamiętajcie, że prawidłowo dobrana opona to jeden z najważniejszych elementów, który ma wpływ na Wasze bezpieczeństwo, jak i osiągi Waszego samochodu. Przypominam, że latem nie należy jeździć na oponach zimowych. Jazda na nich nie tylko negatywnie wpłynie na nasze bezpieczeństwo, ale w wysokich temperaturach może spowodować trwałe uszkodzenie lameli, które generują przyczepność zimą. Dlatego jeśli jeszcze nie kupiliście opon, warto sprawdzić ofertę partnera dzisiejszego odcinka. Na sklep opon kropka com znajdziecie opony letnie niemalże do każdego samochodu osobowego, zarówno z bardziej budżetowej, jak i tej wyższej półki, na przykład Vredestein. A przy kupnie zawsze warto skorzystać z aktualnych promocji i tak na przykład wybierając produkty Vredestein możecie zyskać nawet do stu złotych gwarantowanego zwrotu. Link do sklep opon kropka com znajdziecie w opisie pod filmem, a na sam koniec przypominam jeszcze o kodzie rabatowym POVAGOWANI, który pozwoli Wam zaoszczędzić dodatkowe dwadzieścia pięć złotych przy zakupie kompletu opon. Teraz wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Pozytywnym objawem, jaki zauważyłem, jest to, że mimo braku w pełni skonkretyzowanych zapisów i wymagań normy Euro siedem, i tak już teraz wzbudza ona ogrom kontrowersji. Teoretycznie konkretne wymagania Euro siedem muszą zostać zatwierdzone do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiemy natomiast wstępnie, do czego Komisja Europejska się przymierza dzięki projektowi opublikowanemu w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Kluczową nowością jest wprowadzenie identycznych norm emisji zanieczyszczeń dla wszystkich pojazdów, niezależnie od rodzaju wykorzystywanego paliwa. Obejmie więc ona zarówno samochody osobowe, jak i ciężarowe, z silnikami benzynowymi, z silnikami diesla oraz również pojazdy z silnikami hybrydowymi i elektrycznymi. Zgodnie z wstępnymi założeniami norma Euro siedem ma obniżyć emisję cząstek stałych o dwadzieścia siedem procent względem dzisiejszych wymogów, a emisja szkodliwych dla zdrowia tlenków azotu, tak zwanych noksów, ma spaść o trzydzieści pięć procent. Zaskakującym elementem nowej normy są ograniczenia dotyczące ścieralności opon i elementów układów hamulcowych. W Euro siedem mają znaleźć się zapisy regulujące emisję formaldehydu, tlenku diazotu, amoniaku oraz tak zwanych ultradrobnych zanieczyszczeń stałych o wielkości do dziesięciu nanometrów pochodzących właśnie z eksploatacji opon oraz elementów układów hamulcowych. A zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej, w związku z unifikacją wymogów dla wszystkich pojazdów niezależnie od typu napędu, oznacza to, że wymogi te uderzą również w elektryki. Jak mówią przedstawiciele Unii, nowa norma emisji spalin Euro siedem z pewnością zrewolucjonizuje rynek motoryzacyjny oraz transportowy, stając się kamieniem milowym na drodze do osiągnięcia neutralności klimatycznej. Ta, z pewnością. Co jeszcze ciekawsze, Euro siedem ma wydłużyć okres, w ramach którego samochody będą musiały spełniać wymogi normy. Dotychczas było to pięć lat lub sto tysięcy kilometrów, w myśl Euro siedem będzie to dziesięć lat lub dwieście tysięcy kilometrów. Jak wiemy z wcześniejszych naszych filmów o tej tematyce, dużą zagwozdką przy wprowadzaniu poprzednich norm był system badań i cykl testów sprawdzających, czy dane samochody faktycznie narzucone restrykcje spełniają. Od laboratoryjnego badania N E D C, poprzez wprowadzony później W L T P, aż po obecny system W L T P wspomagany rzeczywistym pomiarem odbywającym się w ruchu drogowym. Wszystko po to, by jak najdokładniej sprawdzać, czy aby na pewno jakikolwiek samochód, w jakiejkolwiek konfiguracji silnika, skrzyni biegów i wyposażenia, choćby odrobinę nie wychyla się ponad nałożone zakazy. Jak widać, ustawodawcom wciąż jest mało, bowiem tym razem proponowane jest rozszerzenie testów emisji w realnych warunkach drogowych i wprowadzenie stałego systemu ich sprawdzania przez układ monitorujący zainstalowany w samochodzie.
Mówiąc krótko, to producenci będą musieli zadbać o to, by każdy samochód miał wbudowany układ na bieżąco mierzący i kontrolujący czystość aktualnie wydalanych spalin oraz zapisujący wyniki tychże pomiarów we wbudowanej pamięci samochodu. Kolejne dodatkowe wyposażenie, za które zapłacić będziemy musieli oczywiście my, konsumenci. Na chwilę obecną plan jest taki, by norma Euro siedem zaczęła obowiązywać producentów aut osobowych od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, a producentów pojazdów transportowych od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego siódmego. To więc proponuje Unia. A co na to producenci aut? Wygląda na to, że jesteśmy świadkami coraz dalszego rozjeżdżania się dróg obu stron. Ostatnio producenci pojazdów otwarcie i bez ceregieli krytykowali pomysły rządzących, a teraz można to już postrzegać niemalże jak otwartą wojnę. Uważają oni, że propozycje Brukseli są przedwczesne, kosztowne i niepotrzebne. Najdelikatniej w tym temacie wypowiada się Volkswagen, który wzywa unijnych polityków do ponownego przemyślenia przyszłej normy emisji spalin, a przede wszystkim proponuje opóźnienie wejścia ich w życie o dwa lata na jesień dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To, zdaniem koncernu V A G, dałoby producentom odpowiedni zapas czasu do opracowania skutecznych i możliwie tanich sposobów sprostania wymogom ustawodawców. Przedstawiciele innych marek idą jeszcze dalej w swych słowach. Matthias Johansson, odpowiedzialny w Volvo Cars za kontakty z władzami, powiedział Reuterowi, że termin dwa tysiące dwudziesty piąty nie zostawia praktycznie żadnego rozsądnego czasu na wprowadzenie zmian w silnikach, a wstępny zarys Euro siedem jest zbyt mało precyzyjny w kontekście procedur testowych. Prezes Daimler Truck dodał, że nowe czujniki emisji spalin będą wymagać niepotrzebnych, ogromnych inwestycji. Szef Mana ocenia, że Euro siedem będzie kosztować jego firmę miliard euro. Członek zarządu Skody wylicza, że producent, ponosząc koszty zapowiedzianych przepisów, będzie musiał zwolnić z pracy nawet trzy tysiące osób. Prezes Iveco zaś wprost uznał te propozycje za głupie, uznając, że Brukseli nie chodzi o ekologię, a po prostu mści się ona na branży motoryzacyjnej za aferę Dieselgate. Jednym z najzagorzalszych krytyków Euro siedem jest Carlos Tavares, prezes koncernu Stellantis, będącego drugą motoryzacyjną siłą na Starym Kontynencie.
Wyraźnie dał on do zrozumienia, że normy Euro siedem, głównie dotyczące ograniczenia emisji tlenków azotu i tlenków węgla, są bezużyteczne i nie przyniosą nic dobrego, a nawet mogą przynieść odwrotne skutki niż zamierzone. Jak sam stwierdził, w niczym nie pomaga, jest kosztowna, nie przynosi korzyści ani klientom, ani środowisku. Kwestia emisji silników spalinowych jest obecnie czymś, co nie ma żadnego sensu w kontekście ich zakazania w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. I nie tylko producenci aut dodają do tego tematu swoje trzy grosze. Niemiecki Automobil Club von Deutschland napisał petycję do Komisji Europejskiej i zbiera pod nią podpisy. W swoim przekazie wskazują oni, że wymagania narzucone przez normę Euro siedem są w praktyce nie do osiągnięcia przy obecnym zaawansowaniu technologicznym. Co gorsza, te limity miałyby obowiązywać nie tylko podczas homologacji, a w ciągu minimum dziesięciu lat, co obecnie czasem stanowi nawet cały okres życia eksploatacyjnego pojazdów. Nieustanne monitorowanie emisji wydalanych przez auta oznacza, że będą musiały one spełniać normy zarówno podczas ciągnięcia przyczepy, jak i podjazdu pod wzniesienia, przy temperaturach poniżej, jak i powyżej zera. Wymogi te są niemal nierealne do spełnienia. Automobil Klub zauważa również, że niemiecki sektor motoryzacyjny zatrudnia jeden i dwie dziesiąte miliona osób, a szybka elektryczna rewolucja może dotknąć nawet osiemset trzydzieści tysięcy z nich. Nie jest to problem tylko i wyłącznie naszych zachodnich sąsiadów, bo zarówno Polska, jak i Czechy, Austria, Francja czy Słowacja są niezwykle istotnymi producentami podzespołów samochodowych. A wiecie, co jest w tym najbardziej bulwersującego? Dane wskazują na to, że normy Euro siedem nie mają nic wspólnego z ekologią, którą rządzący się zasłaniają. Najnowsze badania Europejskiego Stowarzyszenia Producentów Samochodów wskazują, że samochody spełniające normę Euro siedem będą miały nikły udział w pojazdach poruszających się po europejskich drogach. W dwa tysiące trzydziestym piątym roku będzie to maksymalnie dziesięć procent. Zdaniem A C E A taka liczba nie przełoży się na zauważalną poprawę stanu środowiska. Szacowana redukcja emisji tlenków azotu spowodowana wprowadzeniem normy Euro siedem ma wynieść około cztery procent w przypadku aut osobowych i zaledwie dwa procent w przypadku transportu ciężkiego. Za to koszty, jakie trzeba będzie poczynić, by do niej przystosować silniki spalinowe, będą ogromne, a wszystko to zaledwie na kilka lat przed tym, gdy mają być one całkowicie wycofane.
Skoro więc ekologia praktycznie nic do tego nie ma, to o co chodzi? Nie wiem, co siedzi w głowie europosłów, którzy do tego doprowadzają, wiem natomiast, jakie skutki to przyniesie. Jednym słowem, dramatyczne. Badania europejskich konsumentów wskazują, że jesteśmy ludźmi pragmatycznymi. Zeszłoroczny ranking sprzedaży aut na Starym Kontynencie wskazuje, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku najpopularniejszym nowym autem był Peugeot dwieście osiem, a zaraz za nim uplasowała się Dacia Sandero. ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku opublikowałem na tym kanale film omawiający, jakie samochody używane możemy zakupić w cenie najtańszego na rynku auta nowego. Była nim właśnie Dacia Sandero, która w podstawowej wersji została wyceniona wtedy na trzydzieści dwa tysiące dziewięćset złotych. Jaka jest cena nowej Dacii Sandero dziś? Trzymajcie się krzeseł. sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset. Dokładnie trzydzieści tysięcy więcej. Prawie dwukrotność ceny w trzy lata. Do zakupu przyzwoicie wyposażonego auta kompaktowego bez stu tysięcy w kieszeni lepiej nie podchodzić. Obecne ceny to z jednej strony wynik inflacji, jasne, ale również coraz wyższych wymogów z zakresu bezpieczeństwa aut i dodatkowych systemów, które producenci są obowiązani w nich montować. A koszt ich zaprojektowania i wyprodukowania producenci przelewają na klientów. Jeszcze kilka lat temu małe samochody nie potrzebowały dużej dawki zaawansowanej technologii. To były bardzo proste samochody z trzycylindrowymi benzynowymi silnikami. Ale dziś, ze względu na ograniczenia w emisji C O dwa, jeśli producent chce zaproponować samochód segmentu A, to żeby spełnił on wymogi środowiskowe, auto musi być wyposażone w nowoczesne rozwiązania obniżające emisję C O dwa. A biorąc pod uwagę normy emisji Euro siedem, nawet najmniejszy samochód będzie wymagał układu mikrohybrydowego, by zmieścić się w założonym limicie. Wspomniane wcześniej Europejskie Stowarzyszenie Producentów Samochodów ocenia, że przez to cena nowego samochodu w salonie wzrośnie o minimum dziesięć tysięcy złotych. Jaki mamy tego efekt? Ceny małych kompaktowych samochodów rosną w górę, bo te muszą być uzbrojone w technologie, które do niedawna zarezerwowane były dla aut klasy średniej. W efekcie część klientów, która nosiła się z zamiarem kupna samochodu kompaktowego, będzie w stanie sięgnąć głębiej do kieszeni i kupi auto z półki średniej. Druga część natomiast klientów, których po prostu najzwyczajniej w świecie nie będzie stać na taki wydatek, nowego auta nie kupi sobie w ogóle, kierując się najprawdopodobniej w stronę używanego, czyli również bardziej emisyjnego samochodu.
Mówiąc krótko, szaleńczo narzucane nowe technologiczne wymogi dotyczące nowych aut wybijają z rynku najtańsze samochody. Ford zrezygnował już z produkcji Fiesty, Audi pożegnało się z A jeden, Skoda zapowiada, że Euro siedem zwiększy cenę Fabii o około pięć tysięcy euro, przez co ją czeka podobny los. Teraz spójrzmy raz jeszcze na ranking sprzedaży z zeszłego roku. Dacia Sandero i Peugeot dwieście osiem. Najchętniej kupujemy małe, tanie autka, bo tylko na takie większość ludzi stać, a dokręcanie emisyjnych śrub właśnie je wycina z rynku. A to jeszcze nie koniec. Skoro coraz mniejszą część społeczeństwa będzie stać na samochód, to oznacza spadek sprzedaży. Producenci, żeby się utrzymać, będą musieli podnosić marżę na każdej sztuce, co dalej obniży zainteresowanie klientów. Nie pozostanie wtedy nic innego jak ograniczyć produkcję, a co za tym idzie, zmniejszyć zatrudnienie. Skutki tak prowadzonej polityki będą więc poważne i wcale nie trzeba doktoratu, żeby do takich wniosków dojść. Ale oczywiście wszystko przykryjemy kołdrą ekologii. A potem okazuje się, że Euro siedem tak naprawdę nie spowoduje zauważalnego wzrostu czystości powietrza. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Kochani, jeśli ktoś jeszcze do niedawna łudził się, to teraz chyba nie ma już wątpliwości. To jest wojna skierowana przeciwko motoryzacji. Zakaz sprzedaży spalinowych aut w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Bezsensowna norma Euro siedem i absurdalne strefy czystego transportu, za które też niedługo będę musiał się wziąć. Ograniczany jest dostęp do swobodnego transportu ludziom najbiedniejszym. A potem ci, którzy wydają te zakazy, przylecą samolotem, żeby nam powiedzieć, czego jeszcze nie możemy robić. Nie możemy się poddawać. Trzeba głośno mówić, co o tym sądzimy. Spróbujmy wspólnymi siłami nieść ten przekaz, gdzie tylko się da. Udostępniajmy, wysyłajmy znajomym, rodzinie i tak dalej. A na koniec jeszcze bardzo ważny apel. Z przykrością zauważam, że moje filmy wykorzystywane są przez partie polityczne, na czele oczywiście z tymi daleko na prawo, ale nie tylko. Kopiują oni bez pytania moje filmy do siebie, podpisując je nie tylko nazwą kanału, ale co gorsza także moim nazwiskiem i okraszają swoim opisem, tworząc iluzję, że w jakikolwiek sposób popieram ich poglądy. Mówię jasno i głośno, nie życzę sobie takiego wykorzystywania mnie i mojej pracy. Filmy robię z miłości do motoryzacji, a nie po to, by ktokolwiek zbijał sobie na tym jakiś swój polityczny kapitał.
Dobra, kochani, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Materiał ten powstał dzięki wsparciu naszych kochanych patronów oraz dzięki wsparciu stałych partnerów komercyjnych kanału, a są nimi CarVertical. Czy wiesz, że używany samochód z drugiej ręki mógł brać udział w kolizji? Zawsze sprawdzaj historię auta z CarVertical. Oraz G dwa A, czyli platforma, na której kupicie najlepsze gry komputerowe zawsze w świetnej cenie. Graj więcej, płać mniej. Linki do naszych partnerów zostawiam w opisie, a korzystanie z ich usług oznacza również wsparcie powagowanych. Pamiętajcie również o oficjalnym sklepie powagowanych, w którym znajdziecie oryginalne gadżety kanału. Jak zawsze, po prawej stronie pojawiają Wam się inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, dziękuję za wspólnie spędzony z Wami czas. Do zobaczenia następnym razem. Cześć. Ja sobie robię o motoryzacji, mam prawo sobie robić o motoryzacji. To, że muszę zahaczać tematy polityczne, to je zahaczam, ale to nie znaczy, że, że tak powiem, moja morda musi być przyklejana do ich, wiesz, politycznych.